Chociaż słowo kryzys wciąż przewija się przez świat gospodarki i biznesu, firmy, które walczą o dobrą pozycję na rynku, nie przestają inwestować. Konkurencja nie śpi, a lepszej jakości produkt jest dziś z pewnością szansą na pozyskanie klientów, którzy trudne czasy pozwolą przetrwać niejednemu przedsiębiorcy.
Na dzień dzisiejszy ja bym nie powiedział, że to jest tylko kryzys, to jest jakieś spowolnienie gospodarki, ale jest wymogiem wprowadzanie nowych technologii na rynku, żeby oczywiście walczyć z konkurencją, czy się z nią zmierzyć i żeby po prostu firma rozwijała się. My reprezentujemy branżę metalową, to jest kwestia przy szczególności produkcji drutów, a więc ich wytrzymałość, powierzchnia i tym podobne rzeczy.
To również lepsza jakość, ale chyba szybciej też tworzy się pewne rzeczy.
Zdecydowanie, bo przede wszystkim chodzi o wydajność, no to porównując nowe linie a do starych maszyn, no to wiadomo, że to jest znaczny wzrost produkcji.
Nowa linia produkcyjna, która pełną parą w radomszczańskiej firmie MET-PRIM ruszyła od połowy lutego, w porównaniu ze starszymi modelami ciągarek do drutu zwiększyła wydajność produkcji aż trzykrotnie. Jest również nawet do 30% bardziej energooszczędna niż jej poprzedniczka. Ze względu na tzw. odkurzacz, który przy produkcji wchłania wszelkie pozostałości materiałów, ma także wysokie walory ekologiczne.
Jest to najnowocześniejsza linia produkcyjna do przeciągania drutu na świecie. Produkt, jaki uzyskujemy na tej maszynie, pod względem jakości w swojej klasie jest najlepszy w Polsce. Dużą zaletą tej maszyny jest także energooszczędność oraz wydajność. Linia ta produkcyjna do przeciągania drutu składa się z rozwijaka walcówki, łamacza zendry, szczotek oczyszczających wstępnie walcówkę, odkurzacza, który pochłania wszystkie pozostałości kurzu oraz ciągarki bębnowej. Następnie w kolejności mamy winkler, tak zwany nawijak drutu, gotowego wyrobu.
Ciągarka niemieckiego producenta jest w pełni zautomatyzowana, sterowana numerycznie za pomocą pulpitów komputerowych. Inwestowanie w nowoczesne rozwiązania technologiczne bez względu na branżę to we współczesnych, choć trudnych realiach konieczność, bo poprzez wdrażanie nowych rozwiązań technicznych można uzyskać spore oszczędności. Wysokowydajne maszyny pozwalają nie tylko skutecznie zwiększyć efektywność, bez wątpienia są również szansą na rozwój.